Cześć, jestem Hubertos18, a ze mną jest?
Adam RT.
No, siemanko. Jak widzicie, to jest Skyblock. I trochę już przygotowaliśmy. Tego właściwie to ja przygotowałem, bo Adam nie mógł wypić i miał kosmiczny błąd.
No.
Bo to kosmita taki Steve Kosmita.
Kosmiczny błąd.
Mogę ci pobić? Nie mogę ci pobić. Ale są na niektórych skyblockach możesz się lać. Jest na wyspie i to jest fajne.
Wiem. Nawet nie próbuj mnie strollować.
Kurde.
Tak.
Nie wyszło.
Chcesz mnie strollować?
Trollolol. Dobra, nie. A teraz na poważnie. Co?
Woda!
Geniu?
Pół życia!
Nie.
Pół życia szybko!
Wodę. O kurde!
Ej, no czemu woda nie gasi? Mam laga?
No bo nie jesteś w wodzie.
Jak nie jestem w wodzie. Czyli lag jest. No.
Buga.
Czyli mam laga. Kurde.
Jaki troll. Ha! Jesteś w wodzie.
No jestem w wodzie, ale nie gasnę.
Jest. Jesteś na rogu.
Ja się właśnie palę. Czemu nie wiem.
No bo jesteś na rogu, nie jesteś w wodzie.
A teraz jestem w lawie i mam kreatywa, tak jakby.
Nie. Spróbuj chodzić.
No wchodzę właśnie. Spadłem z wyspy.
O kurde, to albo ja mam buga, albo ty.
Chyba ja. Spadłem z wyspy, spadam i nic się nie dzieje.
Nie, stoisz u mnie w rogu, czekaj, ja pójdę na spawn i wrócę. Czekaj, znikłeś teraz. Przez chwilę, zanim ten wyszedłem. Czekaj i spawn. No i...
O, teraz się palę. No już zginąłem.
Aha, no i teraz powinno być wszystko gites.
No teraz powinno.
A jak nie będzie, to zabiję. Nie wiem jak, ale jakoś. Odkopę cię i coś zrobię. Dobra, bierz się lepiej do roboty. Adam, ty kopaj kobla, ja sobie posiedzę w wodzie. Czekaj, zrobię ci kajlofa. Będziesz miał kajlofa drewnianego. To zarąbiszczego. Drewnianego kajlofa. Nie wal tak głośno w klawiaturę, bo mnie to wkurza. Normalnie jakbym grał z Vertezem. Też tak napierdziela w klawiaturę.
Się podoba.
Uuu, do czekaj, zaraz ci zrobię kajlofa.
O.
A jak mi starczy desek. A jak mi starczy, to ci nie zrobię kajlofa. Ale starczy mi desek. Nawet na dwa kajlofy. A ty jesteś? Halo. Adam.
Gdyby mnie nie było, to kto chciałby cię teraz właśnie podkopywać?
Adamie.
O nie!
Widzisz, pokarało cię. Chciałeś mnie podkopać.
No i po co? No tak.
Coś stało. Nie płacz.
Genialne.
Nie płacz.
Genialne, genialne, genialne.
No chodź tu, bo ja mam kilofa.
Ale ja spadłem.
No to gdzieś to mam, chodź tu.
Czekaj, bo mi fraps laguje. Mam 8 FPS-ów.
Ja mi też strasznie laguje. I widzisz, nie płaczę z tego powodu. Zachowaj się jak mężczyzna i nie płacz. I proszę cię, nie zgub tego kilofa, jak ci dam.
Kto tu płacze?
Dobra, masz, chodź tu. A czemu latasz? O, już nie latasz. Dobra, chodź tu, odwróć się. Widzisz mnie?
Kurde, jesteś no.
Chodź, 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 chodź. Teraz bliżej, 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 jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Dobra, masz. Boże. No wiesz co.
Wziąłem.
Wziąłeś. Co wziąłeś?
No, wziąłem.
No nie.
No popsuło się. No, teraz...
Masz teraz?
Mhm.
Masz. Czekaj, kurde, mogłem podwójny zrobić, czekaj. Dawaj mi ziemię. O, 3 wiadra. I na razie nic nie kombinuj. I wyłaź z mojej wody.
Nie.
Kurde, to jest nieograniczone źródełko, no spoko. Bo ci zakopę.
Nie. Mhm.
U, gdzieś nie ma wody.
No nie, ukradłeś nam wodę.
Zarąbałem, zarąbałem, jestem Rumunem.
Nawet ludzie kradną tutaj wodę.
A spróbuj mnie... No idio...
O, patrz. Już roboty drogowe były.
Dziecko, ogarnij się, ogarnij downa. Ogarnij downa. Downa, downa się ogarnij.
Wysyła się ten... Jezu! GTA San Andreas, transfer pliku nie powiódł się.
Co?
Transfer pliku nie powiódł się.
Co?
O.
Widzisz, co narobiłeś? Przesuń się, bo ja tu robię nieskończone źródełko, które się skończy kiedyś.
Będę miał nieskończone źródełko, które się skończy. Fajnie, nie?
Mhm.
Adam, nie napierniczaj tak tą klawiaturę.
Co ci poradzę, że mam takie jakieś dziwne klawisze?
Nie wiem, kup se klej.
A no raz mam cichsze, a raz no mam głośne, no widzisz.
A no widzisz, kurde no. Nie robię nieograniczonego źródełka, mam tam gdzieś ten podwójny generator.
Ale tu jest pudełko. O nie. On psuje.
Nie ma źródełka. Ja psuję, ja jem.
Nie.
Radzę się przesunąć, bo jest wielka dziura.
Jest źródełko.
Wow. Uuu.
Oby nie zabrakło im ciał.
Dobra, teraz trzeba znaleźć miejsce na nieskończone źródełko. Oh man.
Nie!
Masz jakiegoś dirta, nie wiem.
Co?
Kurde!
No ja mówię, że...
No nie, teraz ja! Straciłem wiadra. Masz kasę?
Nie. No jaki? No sam na wyspie pozostawiłeś, boję się.
Ale są rzeczy dziwniejsze.
Kamara.
Sam na to wpadłeś?
O jest. Ale bym zleciał.
I to ma być dobry pomysł?
O, tu będzie mój...
O, i sklepa. Nie, podoba mi się.
Ja chcę drewno, bo ja chcę zrobić tutaj ten... Sobie własny taki kącik, gdzie mogę siedzieć. O, ja będę tutaj sobie siedział w tej dziurce.
Tam odwalasz, jak nic tam nie ma.
Co?
Co odwalasz, jak nic nie ma? O ile kosztuje samo wiadro?
Możesz ty!
Pust.
Dziura! Dziura w dziurze! Dziura w wyspie! Nie.
Dziura w dziurze, jakbym słyszę. Czekaj, a zaraz. No co tu odwala?
To nie ja, to się samo zrobiło. O, dobra.
Pogrzał cię.
Niech ktoś inny sprzątnie Jonesa.
No patrzcie, no nawet złodzieje już kradną dirty. Ja sobie tutaj chcę... O, tutaj sobie siadam.
Rysi. No to po co, bo lepiej kop kobla.
Zakradnę się na Znajdę i przebiję pick-up.
Ciekawe czym?
Dodałem ci kilofa.
Kilofem.
Zdążyłeś się zgubić?
Skazujesz się na wieczną niewolę na Holendrze.
Dobra.
Odwieczna wolność.
I już.
Wolność od śmierci.
Dobra, teraz trzeba trochę dirta podkraść.
Albo będziesz przeprowadzał duszę na tamten świat.
Jestem złodziejem dirta.
Nie! Nie, straciłem dirta.
Ale tego się nie robi.
Patrz, co jest! Patrz!
Zgubiłem dirt.
Patrz, co jest! Patrz, co wyrosło!
No, tego po co nam ten kaktus?
Niezidentyfikowany obiekt pustynny.
Tak. On jest zidentyfikowany obiekt latający.
Jak w San Andreas.
Tylko jeden. Tylko nie słuchajcie, on jest uzależniony.
Co?
Nie, nic, nic. Mówię tylko, że jesteś uzależniony.
Chyba ty. Odezwał się.
No, dobrze, że przynajmniej o tym wiesz. Ja mam twojego kaktusa.
No to co z tego?
I love.
Jak to masz?
Nie.
Nie, bo ja go mam. Ha.
Staję przed wszystkim.
Masz kaktusa? No tak.
To mój kaktus.
Co ty masz? Czekaj na chwilę, popsuję generatory.
Nie, bo światło stracimy.
Ale nie, spoko, lawy nie kradną, tylko woda.
Nie wiem.
Dobra, czekaj, bo jakiś krzywy. No spoko. Dobra, czekaj, już się naprawiam.
Nie płyńcie do zatoki. Beckett wie o spotkaniu bractwa. Tam może być ślepca.
O kurde, ile będzie wiader z wodą.
Nie mam nic wspólnego ze śmiercią twojego ojca.
Nie można stworzyć gildii?
Ale popełniłem inny grzech.
No bo to kurde nie survival.
No to szkoda.
Chcesz gildię na Skyblocku?
Tak.
Geniusz. Chłopie, mamy za małą skrzynię. Trzeba popierniczyć. Albo nie wiem, zjedz coś. Ja zjem arbuza. Nic jest... Nie jestem głodny. Dobra, wyrzucam arbuza. Nie jestem potrzebny.
Nasze losy się splatają.
Sadzonka też nam nie jest potrzebna. Nie, dobra. Nie chcę tego.
Idź już.
Zajrzyj do skrzyni i zobacz, ile mam wody.
Na stanowisko. Nikt nie opuści okrętu.
Geniusz.
Odejdź.
Szkoda, że tam nie stałeś.
Mój rozkaz brzmi...
O, widzisz, tutaj masz, ty tutaj masz fotelik. Tu masz fotel.
Nie, ja tu akurat kopię kobla.
To kop. Mam urlop.
Alarm. Niemiec uciekł.
Dobra, to chyba będzie koniec naszego bajeranckiego odcinka. My się z wami żegnamy. Adam RT też. Na razie.
Cześć.
Cześć.